Kłaniam się nisko. Zapraszam Was na gastrovloga z Ustki. Przez kilka dni chodziłem po knajpkach, tawernach, restauracjach oraz kawiarniach, testując tutejsze smakołyki. Jak było, przekonacie się już za chwilę. Zaczynamy tą zabawę w Ustce. Gastrozabawę. Na pierwszy ogień poszła smażalnia ryb u Jadzi przy ulicy Chopina. Na Google dobrze była oceniana wśród klientów, gdyż zdobyła cztery przecinek trzy gwiazdki na pięć możliwych. Żona zamówiła zupę rybną, a ja dorsza w cieście naleśnikowym. Zupa z dużą ilością kawałków ryb, które o dziwo nie były przeciągnięte ani gumiaste, sporą ilością warzyw, dodatkowo pasata pomidorowa i uczciwa ilość świeżego koperku. Naprawdę jedna z lepszych zup rybnych, jaką jadłem. Co do dorsza, to usmażony w punkt, panierka cienka, dzięki czemu nie wchłonęła pół litra frytury. Frytki i surówki smaczne. Ciasto delikatne, minimalnie go nałożone. Rybka soczysta. Proszę zobaczyć, pięknie <clears throat> usmażona. Frytki i zestaw surówek standard. Drugiego dnia udaliśmy się do tawerny portowej mieszczącej się na bulwarze portowym. Lokal, kelnerzy oraz kompozycja dań na talerzu dziesięć na dziesięć. Niestety samo jedzenie było poniżej oczekiwań i to grubo. Zamówiłem schabowego z kością, kapustą zasmażaną oraz pire ziemniaczanym. Na drugim talerzu znalazły się pierogi ruskie. Oba dania były niedoprawione, jakby kucharz nie dojechał do pracy albo gotował w stołówce szpitalnej. Innym zaskoczeniem była również cena za zero przecinek siedem wody niegazowanej, która wynosiła dwadzieścia pięć złotych. To już jest naprawdę przesada.
Tak?
Słabe to jest.
Tak? Słabe?
Powiedziałbym nawet niedobre. Bo w ogóle smaku nie ma, wiesz? Jest nierozbite, grube, to jeszcze jest, struktura jest twarda.
Mhm.
Nie polecam.
Co do tawerny portowej, zamówiłem schabowego z kością, pire ziemniaczane oraz kapustę. Niestety bardzo się zawiodłem. Posiłek pięćdziesiąt dwa złote kosztował. Niestety schab ani nie był rozbity, ani dobrze przyprawiony. Powiedzmy taki żylasty strasznie. <clears throat> Szczerze powiem to, jak już kupię mięso w Lidlu w tych plastikowych pojemnikach, to lepsze robię na szybkości niż kucharz tutaj mi podał. Pire też strasznie przeciętne, niedoprawione, a kapusta mm, no po prostu ktoś poszatkował i wrzucił ją albo do gorącej wody, albo do piekarnika. Tak jakbyście jedli liście kapusty z gołąbków. Są dobre, ale w restauracji oczekujecie czegoś więcej niż gotowanej kapusty. No cóż, takie sytuacje też, też dają nam, dają nam jakieś doświadczenie. Nie najadłem się, moje kubki smakowe mm, nie doznały rozkoszy. Zawiodłem się, jednym słowem zawiodłem się. O wiele lepiej pojadłbym w barze mlecznym. Mamy niedzielę, godzina dziesiąta dwadzieścia osiem. Na Instagramie napisaliście mi, żebym przetestował bar mleczny, a nie ma lepszego sposobu, jak zjeść na śniadanie mielonego z dodatkami, więc zaraz Was zapraszam. Idziemy ulicą Marynarki Polskiej. Bar Bryza jest przed nami. Już są ludzie pod parasolami, więc trzeba znaleźć kawałek miejsca, żeby opierdzielić mielążczego. Lokal w wystroju P R L, więc moje klimaty.
Także czasem one trwają godzinę, dwie i już koniec.
Tak. Zaczynamy szamę.
Są moje laczki.
Dużo magii. Widok uszczerbionego talerza oznacza jedno. Dają po domowemu. Jak za tą cenę naprawdę dobry posiłek. Moi drodzy, zdradzę Wam świetny patent. Jeżeli jesteście na wakacjach i nie robicie sami śniadań. Zamiast płacić gdzieś w restauracji czterdzieści pięćdziesiąt złotych za śniadanie, polecam iść do baru mlecznego, bo za dwie dyszki zjecie mielonego, trochę węglowodanów pod postacią ziemniaków i witamin, miks e, suróweczek. To jest coś dobrego. Polecam. Poszukując najsmaczniejszej zupy rybnej trafiliśmy do Marhub. Niestety nasz strzał okazał się chybiony i to dość mocno. W zupie przebijał się przede wszystkim smak selera naciowego. Z ryby zrobiła się jakaś papka, choć też przetrwały pojedyncze kawałki. Bez szału. cztery na dziesięć. Pogoda nie rozpieszcza, więc trzeba sobie osłodzić dzisiejszy dzień. Gofer z dżemiorem i cappuccinko. Trochę gliniaste, ale dobre. Będąc nad Bałtykiem musiałem wszamać kebaba. Tylko jedna buda wydawała się być na poziomie. W końcu Mewa, ustecki masterchef, pilnował, aby dostarczano tylko wysokiej jakości produkty. Moi mordeczki, testujemy kebaba. Kebab testujemy nad samym morzem. W końcu to polskie danie narodowe ostatniej dekady. Kebsik. Piękna sceneria, warzywa, wołowina, ciasto. Zaczynamy. Sos łagodny, świeże warzywa. Wiadomo, koło wołowiny to nawet nie stało, czy tam baraniny. Zimny ten kebab, przez to, że zimne dodatki, to to podgrze-, podgrzanie kebaba nic nie dało. Mięso też zimne. Porównując to do kebaba Sapko z Warszawy, mocne dwa na dziesięć.
I tak to jest najbezpieczniejsza wersja w Ustce, bo reszta salmonella murowana tam była. Jednak sieciówce zaufałem najbardziej. Moi drodzy, co do ceny, to strasznie wygórowana. Prawie dwadzieścia siedem złotych. Za tą cenę jem największego kebaba z baraniny w Sapko. Naprawdę, jeżeli będziecie w Warszawie, polecam ich. Kłaniam się nisko. Witam w kolejnym, tym razem ostatnim dniu mojej eskapady w Ustce. Idziemy coś wszamać. Zobaczymy, co knajpka czy tawerna będzie e, proponowała do zjedzenia na śniadanie. Wczoraj wleciał oczywiście mielony w towarzystwie ziemniaczków i zestawu surówek. Moi drodzy, jeszcze nie zacząłem konsumować, a już jestem zawiedziony. Zamówiłem bajgla. Myślałem, że on będzie podany na ciepło. To znaczy w taki sposób, że zamówiłem bajgla z bekonem, z jajkiem sadzonym. Myślałem, że to po prostu zostanie usmażone no, w trakcie konstrukcji tego bajgla, a niestety tak nie było, bo dostałem już od razu przygotowanego bajgla z zimnym bekonem i z zimnym jajkiem sadzonym. Trochę się zawiodłem. Zapłaciłem za to trzydzieści złotych, to znaczy dwadzieścia dwa złote za bajgla i osiem złotych za wodę. Bajgiel wygląda następująco. Jajko sadzone, bekon. Widać tutaj nie, niedopieczony kawałek bekonu. Ja lubię jednak, jak jest chips zrobiony, taki skwarek, a nie. Proszę bardzo, pomidor, sałata, cebulka, jakiś majonez. Zawiodłem się strasznie. Moi drodzy, naprawdę nie pomyliłem się. Bajgiel wcześniej przygotowany i to pewnie jakąś godzinę, dwie godziny wcześniej. Bułka nasiąkła każdym sosem, tym tłuszczem z bekonu. Jest taka, nie, nie chrupiąca, jest po prostu taka mokra. Zresztą sami zobaczcie.
Czas na podsumowanie. Ocena dwa na dziesięć. Czemu tak niska? Ponieważ oczekiwałem ciepłego bajgla na śniadanie z ciepłym, na świeżo sadzonym jajkiem oraz przede wszystkim z chipsem z bekonu, który też był, miał być ciepły, a nie zimny, już nasączony tłuszczem, zarówno jajko, bekon. I to wszystko zostało wchłonięte przez bajgla, który nie był chrupiący. To był gliniany taki mamałyga taka. Dodatkowo pomidor i inne warzywa puściły soki i to wszystko taki, taki powiedzmy był bajglowy bigos, który nie był smaczny. Do tego jeszcze takie e, sosiwo na bazie majonezu, czosnku, koperku, które też teraz strasznie daje mi e, po kubkach smakowych. Nie polecam Wam jeść tej pozycji w Bistro Kanał. Zawiodłem się. Byłem głodny. Myślałem, że zjem przepysznego, chrupiącego bajgielka z jajem sadzonym, ale się zawiodłem. Jeżeli chcecie przepis na smaczne bajgle, to zapraszam do siebie na kanał. Tam, tam zobaczycie, jak się robi sztos bajgle. Ustecka syrenka na ostatni lokalowy posiłek wskazała nam swoją imienniczkę. Lokal mieści się przy ulicy Marynarki Polskiej trzydzieści dwa i podobno jest po rewolucjach Magdy G, choć to było dekadę temu i zdołali już wyjść z marazmu pomadzi. Wleciały na obiad dwa zestawy rybne. Fish and chips, czyli dorsz w cieście piwnym, fryty domowe oraz kolesław. Naprawdę było to przepyszne. Z miłą chęcią powrócę na to danie jeszcze raz. Naprawdę mnie zaskoczyli, że nadmorski kurort robi domowe fryty. Co do rybki, panierka, chrupiąca rybka soczysta, palce lizać. Drugi zestaw zawierał grillowanego łososia również z domowymi frytkami, sezonowy bukiet warzyw polany winegretem. Ceny przyzwoite nawet po inflacji, zasłużone osiem na dziesięć. Moi drodzy, teraz zmierzam do takiej budki, w której serwują wędzoną rybę oraz inne specjalności rybne, jakieś puszki, paprykarz szczeciński oraz widziałem tam wątrobę z dorsza. Ona mnie właśnie zaciekawiła, idziemy ją zakupić.
Proszę bardzo.
E, Poproszę tą wątróbkę ze, z dorsza tutaj po kaszubsku.
A fajny, tylko z głową. Po kaukasku.
No to tak, tak, to niech będzie to po kaukasku.
Po kaukasku, bo nie wiem.
Jakby co, na wasze ryzyko to zjem. Ostatni dzień nad morzem, więc trzeba zjeść na kolację coś, coś ciekawego, a mianowicie to, co w dniu wczorajszym zakupiłem, czyli wątróbki dorszowe po węgiersku. Proszę bardzo zobaczyć, tak to się prezentuje. No całkiem sympatycznie. Zobaczymy, jak to smakuje. Typowo jak wątróbka. Taka sama konsystencja praktycznie jak w kurzej wątróbce. Większy kawałek. Nie jest to złe. Co do wątróbki, jako rarytas spoko, no. Do wódeczki idealnie się będzie komponowało. Takie wynalazki zawsze łatwiej przełknąć przy czterdziestu procentach niż na trzeźwo. Moi drodzy, dzięki za uwagę, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Standardowo prośba o zostawienie subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Yy, dzięki takim działaniom wspieracie mnie w tym, co robię i będą powstawać, yy, coraz więcej będzie powstawało takich odcinków jak ten, żeby dać wam trochę gastronomiczno-kulinarnej rozrywki. Trzymajcie się, piona, elo!